I witajcie popołudniową porą. Miałam iść do szperaczka, ale wiatr jest u nas tak potężny, że Andrzejek w trosce o mnie przyjechał samochodem i zabrał mnie do domu, więc nie szłam już do szperaczka. Powiem Wam, że no, robi się niebezpiecznie. Mam nadzieję, że ten wiatr szybko ucichnie i będzie fajnie, ładnie i bez tego huku, który ciągle czuję. On mnie tak troszkę źle nastraja po pewnym czasie, jak jest za dużo tego wiatru. No ale sobie szłam w stronę miasta i no jeden śmietniczek okazał się dość zasobny, że tak powiem. Wyrzucone były stare meble i stał kosz wiklinowy, a w tym koszu były jakieś różne pościele, obrusy, jakieś komuś już niepotrzebne rzeczy, ale no ja nie umiem koło takich obrusów przejść obojętnie, no niestety. No i przytargałam. Tu na przykład pierwszy mamy haft krzyżykowy i to jest obrus okrągły. On by się nawet tak no, trochę na chustce nadawał, wiecie? Taką, o, gdzie może być jako chusta? No ale ogólnie jest to obrus. Drugi, przeważnie wszystkie są lniane. Są to takie mniejsze jakieś ściereczki, serwetki. I tu mamy na przykład coś takiego. Jakaś ściereczko, serwetka. Ja już myślałam, żeby to złożyć na pół i zrobić taką torbę lnianą. I do takiej torby wczoraj Wam nie pokazywałam, bo uważałam, że to jest takie do wykorzystania gdzieś do dekupażu, ale takie uchwyty znalazłam. No i stwierdziłam dzisiaj, jak już to przyniosłam te obrusy, że te uchwyty by były świetne na tą torebkę właśnie. I tak by się to prezentowało. Oczywiście może nie tak blisko, tylko będzie jeszcze pałąk. No ale byłoby to w miarę sensowne. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Maszyna jest, to będziemy szyć. Tu jest taki obrus. Troszkę bym powiedziała, że taki świąteczny, bo jest w takie czerwone kwiatuszki. Podłużny, też lniany.
No torba bez tego już była za duża troszkę, chyba że taka plażówka sakwowa to by jeszcze można było. Natomiast jest to taki dość, będzie miało z metr na 8, raz, metr na 70, coś takiego. To jest druga rzecz. Tu mamy takie, ten jest poplamiony, mam nadzieję, że go wywabię, ale motyw jest super. Takie kółeczka. I też by mógł być na jakąś torbę zakupową chociażby. Teraz torby ekologiczne, modne, nie te plastikowe. Ten mi się strasznie podoba. O, jaki on jest ładny. Popatrzcie. Pa, pa! Śliczny wzór. Też oczywiście czysty len. Chyba nawet nie było. To typowo cepeliowskie rzeczy. Nigdy nie chyba rozłożone, bo są wykrochmalone, wyprasowane. Tu mamy słoneczniki. No, słoneczniki. Z tego też by była piękna torba. Albo obraz. Mogę zrobić obraz. Do ramki włożyć i obraz, a jako torba coś takiego. Ciekawa by była, nie? Taka letnia torba płócienna. A tu mamy tonację niebiesko-zieloną. Też patrzcie, jaki piękny obrus. Super, to by nawet na bluzkę było fajne takie. Taką lnianą bluzkę. Szkoda go psuć, ale mogłaby być. Zostanie jako obrus na razie. Chyba że coś mi przyjdzie ciekawszego do głowy. Tu jest taki bardziej kuchenny. Kojarzy mi się z książką Kuchnia Polska. Tam też takie troszkę motywy były na okładce. Fajny też. Przyjemny. O, tak. Taki ładny, nie? Taki gdzieś na stoliczek położyć, gdzieś na werandzie na przykład. I ten też mi się bardzo podoba. Jest duży. Piękne maki. Uwielbiam motyw maków. Coś tak mi się kojarzy z taką beztroską, z dzieciństwem. Patrzcie.
Ładny, nie? I on jest cały taki, ten brzeg jest w te maki, a środek jest czysty. O, śliczny. Jak z obrazu. Lniane, piękne obrusy, piękne tkaniny. Dziś już zapomniane, niemodne, chociaż len to zawsze w modzie, bo naturalny. I jeszcze taka mała serwetka, takie geometryczne wzory, coś takiego. No torebkę by się chyba nadała. O, też fajna. Albo na jakąś aplikację. No, nie wiem, coś się wymyśli pewnie. I to by było to. I jeszcze znalazłam, a to już też takie bardziej do dekupażu, taki zestaw. Trzy takie. To jest chyba, to z lampy jest, bo jeszcze był klosz, ale klosza nie brałam. Wzór jest typowo z Mirostowic. Takie nakrapiane plamki. I to też stwierdziłam, że to na jakieś patery mi się przyda. Tutaj jakiś talerz przyłożyć i mamy fajną paterkę, albo jako świecznik nawet, bo tu jest taka dziurka. Ładnie to ozdobić i mamy dwa świeczniki, nie? O, czekajcie, muszę tu się ogarnąć. Jeszcze. O, ładne? Ładne. O, świeczniki. Tu coś tylko dać, żeby nie spływał wosk. Nawet można je dać tak, ale nie, tak nie, tak. O, tak. Fajne. Już pomysł jest. Świeczniki. No. To, moi drodzy, tyle. Jeszcze mam ulotkę, którą znalazłam w mojej przychodni o szyszynce, ale to Wam bardzo ciekawa jest właśnie, ale to Wam przeczytam na jakimś kanale związanym z suplementami, ze zdrowiem. Jak będę coś kręcić, to Wam to przy okazji przytoczę. To tyle, moi drodzy, krótki filmiczek, ale treściwy. Dziś obrusy. Także udany dzień. Mam nadzieję, że u Was też jest wszystko ok. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na następny odcinek moich śmietniczkowych zdobyczy. Trzymajcie się cieplutko.